Zaczął się nowy etap w naszym życiu.
Nie zgadniecie, o co chodzi.
Cieszymy się strasznie, bo co? Bo skończyłam studia podyplomowe, które robiłam przez cały rok i dzięki temu, że się skończyły, to mam więcej czasu.
Tak.
A z drugiej strony też czuję się naprawdę inną osobą, tak to ujmę.
Tak. Przed wami świeżo upieczona absolwentka państwowych studiów podyplomowych, które nazywały się...
<laughs> Coaching i mentoring. I to są studia, które skończyłam na SWPS-ie, Szkole Wyższej Psychologii Społecznej. Ej, dobrze powiedziałam? Chyba dobrze.
Tak.
SWPS. <laughs> Brzmi, jakbym się nie pomyliła.
SWPS. Chyba tak się rozwija ten skrót.
Ale wspominamy o tym dlatego, że z jednej strony naprawdę bardzo, bardzo cieszę się, że studiowałam akurat ten kierunek i że będę miała więcej czasu i wolne weekendy.
Tak. Mhm.
To jest ogromna radość.
Tak, bo ostatni rok to w sumie prawie co drugi weekend to jak nie więcej to był zajęty przez studia, tak.
I tak, więc to była konkretna, konkretna praca, ale też konkretna praca nad sobą, bo w związku z tym, że właśnie te studia były na SWPS-ie, dużo mieliśmy takich kierunków psychologicznych, związanych też z psychoterapią, z psychoedukacją i to było niesamowicie ciekawe i rozwijające dla mnie samej.
Irminka była mocno wyłączona. Mhm.
Tym bardziej, że w ogóle te studia były dla mnie takim ogromnym zaskoczeniem, bo ja zawsze się śmiałam z coachingu.
Wiecie, coaching, nie?
I to było dla mnie totalnie nie...
Ten samochód czeka, żeby wsiadł do niego, te Porsche czeka.
Tak, ten Bentley <laughs> chciałam powiedzieć, ale to Porsche czeka. Ale to wynikało z takiego niezrozumienia. To wynikało z takiego niezrozumienia w ogóle, czym ten coaching jest. I zaraz wspomnę o tym w ogóle, jak to się zaczęło, że podjęłam studia na takim kierunku.
Mhm. Tak. Bo to nie była pochopna zdecydowanie decyzja, tylko pewne rzeczy cię trochę pchnęły w tym kierunku.
Zaskakujące? Tak, ale chciałam najpierw powiedzieć o tym, co wydarzyło się na ostatnim zjeździe, gdzie mieliśmy też dyplomy rozdawane, ponieważ nasz wykładowca, który prowadził też superwizję,
Okej. Mhm.
zapytał się nas, jaka pojawiła się w nas niezgoda na co, że wybraliśmy ten kierunek i chcieliśmy przyjść na te studia. I dla mnie to było takie pytanie, wow, bardzo mocne pytanie, bo uświadomiłam sobie, że faktycznie za każdą jakąś naszą decyzją, którą podejmujemy w życiu, stoją jakieś chęci i niechęci.
Mhm.
W takim sensie, że z jednej strony chcemy czegoś, a z drugiej strony czujemy właśnie niezgodę na coś albo brak czegoś.
Mhm. Tak. Mhm.
Mamy jakąś potrzebę i decyzja, jaką podejmujemy, jest odpowiedzią na tą potrzebę.
Mhm.
Z jednej strony chcemy mieć męża, żonę, dziewczynę, chłopaka, partnera, ale dlaczego chcemy?
Mhm.
Bo nie chcemy być sami, bo chcemy być kochani, bo nie chcemy być samotni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Tak. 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 No wszystko mówię tak.
No wszystko mówisz tak, czy się zgadzasz.
Tak.
I ja sobie uświadomiłam, że była we mnie taka niezgoda i jest na to, na taki brak podejmowania próby wykorzystywania swojego potencjału, brak podejmowania próby, żeby zawalczyć o swoje marzenia i niezgoda na taki lęk, który zatrzymuje cię, żeby spróbować wejść w miejsce, w którym chcesz być.
Mhm.
To jest taki lęk, który zatrzymuje cię, żeby po prostu próbować osiągnąć coś, o czym marzysz, nie? I wiadomo, że z jednej strony to jest tak, że nie zawsze będziemy mieć to, czego chcemy, albo nie zawsze nasze marzenia zostaną zrealizowane.
Mhm. Nie?
Nie. Ale jest we mnie taka niezgoda na to, że w ogóle się nie próbuje, nie?
No tak, to prawda.
I zauważyłam, no i ten wykładowca powiedział, no dobra, ale to jest o świecie zewnętrznym, nie? Że to jest jakaś niezgoda, w czym się nie zgadzasz a propos świata zewnętrznego, ale jaka jest niezgoda w tobie? Uświadomiłam sobie, że to, że na przykład patrzę na moich bliskich znajomych albo na ludzi, z którymi się spotykam i tak sobie myślę, jejku, oni mają tyle w sobie potencjałów, darów, talentów, a nawet nie próbują, nie odważą się, żeby to wykorzystać.
Mhm. Mhm. Tak.
To jest spowodowane w tym, że we mnie zawsze właśnie była taka niezgoda na to, że mogłabym nie spróbować, że ten lęk mógłby być większy, nie?
Mhm. Mhm.
I zawsze starałam się podejmować to ryzyko, zawsze starałam się podejmować takie odważne kroki, żeby chociaż mieć tą świadomość, że zrobiłam to, co mogłam, żeby znaleźć się w tym miejscu, które jest takim pragnieniem mojego serca.
Mhm. Stąd mówisz, że rzadko kiedy czegokolwiek żałujesz, bo wiesz, że po prostu, że często po prostu jak coś ci przychodzi, to nie zostawiasz tego, tylko próbujesz to po prostu.
Oprócz grzechu myślę, że nie żałuję niczego. Tak. Tak, tak, że podejmuję to ryzyko z tymi konsekwencjami, które ono niesie.
Mhm.
No i to powoduje, że bardzo bym chciała tego też dla innych osób. I ja na przykład sama widzę po swoim życiu, że gdyby nie to, że podejmowałam różnorakie próby i wiele prób i na przykład po jakichś niepowodzeniach się nie zrażałam, tylko podejmowałam kolejne, no to jestem teraz w tym momencie, w którym jestem.
Mhm. Tak.
Że kupę moich marzeń zrealizowało się.
Mhm.
Zrealizowałam. I nie byłoby to możliwe, gdyby nie to, że pokonywałam gdzieś ten lęk przed podjęciem próby i pójścia tam.
Mhm. Tak, bo to się może wydawać, że po prostu masz taki charakter i po prostu idziesz jak po swoje zawsze i się niczym nie przejmujesz i niczego się nie boisz, no ale to co mówisz, że ten lęk był, nie?
Mm.
I że gdzieś Bałaś się podejmować tych prób, znaczy bałaś się, no podejmowałaś ich, ale to nie przychodziło tak z taką łatwością, nie?
Tak.
To też była jakaś tam praca i gdzieś tam podjęcie jakiejś decyzji, że chcesz w to iść, nie?
Tak. Tak. Ja totalnie zawsze sobie myślę, ja sobie myślę o sobie, że ja to jestem taka odważna, ale z drugiej strony kiedyś się zaczęłam zastanawiać, że ja nie wiem wcale, czy jestem taka odważna, czy po prostu mi się wydaje, że jestem taka odważna, bo wiem, jaki mam lęki, jakie mam obawy w sobie i wiem, jaką drogę muszę pokonać, żeby to przeskoczyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak sobie widzę tą drogę, to dla <laughs> mnie to świadczy po prostu o tej mojej odwadze, nie?
Mhm.
Że to nie jest odwaga, to nie jest, nie wiem, nieczucie lęku albo niewidzenie lęku, tylko robienie czegoś pomimo.
Tak. No. Pomimo lęku.
Ale ty też miałeś taki moment w swoim życiu, kiedy podjąłeś to ryzyko zostawienia <laughs> pracy na etat, żeby pójść na swoje w pandemii.
Tak. W pandemii.
To jest czasami taki śmieszny przykład, bo każdy marzy o tym, rzucić pracę i zacząć zupełnie coś nowego, ale miałeś taki moment, nie?
Tak. Miałem taki moment i to przyszło na modlitwie, nie? I myślę, że to, że to przyszło na modlitwie, to dodało mi właśnie tej takiej odwagi, żeby pójść za tym, nie?
Tak. Mhm.
Żeby podjąć tą decyzję, nie?
Mhm.
Gdzieś, która może już we mnie się jakoś długo, długo, długo rodziła, a też to było dla mnie wszystko takie nieznane. Nie wiedziałem, co mnie czeka, nie?
Mm.
Ale stwierdziłem, że okej, czuję, że to jest ten moment, że pora zaryzykować, bo no była we mnie taka właśnie niezgoda na taką stagnację, na brak, nie wiem, takiego rozwoju.
Mm. Mm. Mm.
To było, nie wiem, miałem chyba 30 lat wtedy, jak podjąłem tę decyzję.
Mm.
Sobie pomyślałem do emerytury, trochę jeszcze czasu mam, nie?
Tak.
Jeszcze dużo może być przede mną, jeszcze mogę dużo zadziałać w jakichś nawet innych sferach po prostu życia, nie? Że to nie musi być, że to już musi być moje życie do końca, nie?
Tak.
Chociaż bardzo lubiłem to miejsce, nie?
Mm.
Więc myślę, że to też było bardzo, bardzo fajne, no bo często nam się kojarzy, że odchodzimy z pracy, bo jest nam tam źle i tak dalej i w ogóle mi tam było bardzo dobrze, nie? Ale wierzyłem, że to jest te Boże powołanie, tak, nie?
Czułeś? Mhm.
I tą właśnie taką niechęć i taką, znaczy niechęć, tą taką niezgodę po prostu, nie?
Tak.
Na to, że miałbym tam być po prostu, a może jeszcze wiele rzeczy przede mną, nie?
Dla mnie to się w ogóle też bardzo tak ściśle wiąże z tym, że poczułeś, że to jest też takie twoje powołanie, żeby iść w tym kierunku.
Mhm.
Że po prostu czułeś, że otworzyłeś Biblię, gdzie był fragment pójdź za mną i wiedziałeś po prostu, że Bóg cię posyła i chciałeś odpowiedzieć.
Tak. I w ogóle w ten czwartek mija 3 lata równo od tej modlitwy, nie?
Tak, bo to było 21 września. A, to też jest super.
Więc to jest super, tak.
To jest super, no. I to też jest coś, o czym gadaliśmy rano, nie? Że z czego wynika bardzo często Taki brak odwagi, tego, że też nie ufamy, że nie ufamy.
Mhm. Mhm.
Że odwaga bardzo ściśle wiąże się z zaufaniem, nie?
Tak.
Że tak naprawdę dla nas to też często jest ciężkie stanąć przed kamerą, zacząć mówić, wrzucać coś do social...
To prawda. Nie, nawet nie wiecie, jakie to są walki po prostu.
<laughs> Naprawdę.
<laughs>
I dlaczego? Że po prostu nie mamy zaufania do tego, że to, co mówimy na przykład jest ważne, że to, co mówimy komuś może pomóc, zaufania do ludzi, jak to odbierzemy, że często na przykład nie mamy odwagi, a to stanąć na scenie albo coś tam, bo rodzi się w nas taki brak zaufania do siebie, ale też do innych ludzi, nie?
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I to jest fajne to, co powiedziałeś, bo to tak naprawdę pokazuje, że miałeś odwagę to zrobić, bo dostałeś to na modlitwie, czyli odważyłeś się, bo zaufałeś Bogu.
Mhm. Tak, no to było zdecydowanie zaufanie, bo nic tam więcej mną nie kierowało.
Zaufałeś rozeznaniu, nie?
Nie miałem żadnych, że tak powiem, innych przesłanek, żeby podjąć tą decyzję, jak tylko po prostu zaufanie i pójście za tym słowem, tak?
Mm. Tak.
Bo nie było tam żadnych wielkich obietnic, nie dostałem w tym momencie jakichś cudownych proroctw, że to mnie czeka, to mnie czeka, że będzie to tak wyglądało. Poszedłem po prostu tylko w zaufaniu Panu Bogu, a dalej po prostu karty się odkrywały, nie?
Ja ostatnio słyszałam takie fajne zdanie, które powiedziała Matka Teresa, święta Matka Teresa, że jak ludzie do niej przychodzą i mówią jej, proszę pomódl się dla nas o taką pewność w decyzjach, to Matka Teresa mówiła, mogę się pomodlić dla ciebie o większe zaufanie Bogu, bo nigdy nie będziesz pewny, ale to, co masz zrobić, to właśnie zaufać i pójść za Bogiem.
Mhm. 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 Tak.
Ale mi się wydaje, że też takie kluczowe w tym wszystkim, o czym mówimy tutaj, jest też to, że bardzo często po prostu nie dostrzegamy w sobie tego potencjału i tego talentu, który Pan Bóg złożył w nas, nie?
Tak, bo myślę, że mamy taką tendencję bardzo mocną. Myślę, że i my, i wy, i wiele osób, i że to jest takie bardzo naturalne, że bardziej zauważamy to, czego nie potrafimy, niż to, co potrafimy, nie?
Mm. Tak.
I że gdzieś, no to ostatnio właśnie w książce czytałem, nie? Że powinniśmy gdzieś totalnie przerzucić proporcję czasu, naszego skupienia po prostu, żeby, nie wiem, 80% naszego czasu i tak dalej.
Mm. W tej książce, nie? Czy to leży, czy to jest...
Tak, w tej książce.
Aha, widać, że czytasz, bo leży pod ręką.
Pod ręką. Myślę, że tu będzie dobrze ją widać. Od RTCK, pozdrawiam RTCK.
Tak, no tak jak zwykle. Tak.
Żeby właśnie w 80% swoim czasu skupiać się na tym, co potrafimy, a 20% na tym, co nie potrafimy, nie?
Mm.
I żeby gdzieś może wtedy to rozwijać, bo no łatwiej, no to też właśnie były takie badania przytoczone, nie? W tej książce, że o wiele szybciej rozwijamy swoje talenty, tak?
No.
To, co potrafimy i to jest jakiś po prostu totalnie większy przeskok. Jak poświęcimy godzinę czasu na coś, co potrafimy, To przeskok
Zrobimy jeszcze o talentach jakąś pewnie nauczanie.
zrobimy po prostu o wiele większy, nie? Niż gdzieś się skupiamy tak bardzo mocno na tym, co nie potrafimy, nie?
No i to tylko pokazuje tak naprawdę też, że nie ufamy temu, co Pan Bóg w nas złożył, nie?
Tak.
Tych darów i talentów, a przecież mamy przepiękną przypowieść o talentach, gdzie Bóg po prostu wprost mówi o tym, żeby wykorzystywać to, co nam daje.
No. Żeby rozwijać, a nie zakopywać, nie?
Tak, nie dość, że dla siebie, to też dla innych ludzi, że to jest niesamowicie ważne.
Mhm.
Ale ja myślę, że dlatego też super istotny jest drugi człowiek, który też czasami wskaże ci i pokaże ci, co w tobie jest.
Tak.
My jak byliśmy na przykład w Stanach i zobaczyliśmy, jak funkcjonują tam szkoły, gdzie w momencie, kiedy, nie wiem, mówi się, wspomina o kimś, że ktoś dostał jakąś nagrodę albo się czymś wyróżnia, jaki tam jest w ogóle taki jakby system wsparcia, nie?
Mhm. Mhm. Mm.
Jak się buduje w ogóle tą kulturę wsparcia, to nam tak dużo to w ogóle pokazało.
Tak.
No ale ja pamiętam swoją sytuację ze swojego życia i myślę, że w ogóle bez wsparcia ludzi serio nie zostałabym reżyserką i nie robiłabym tego, co robię, bo to jest tak mega kluczowe, żeby mieć ludzi, którzy po prostu wierzą w ciebie, są przy tobie.
Mhm. Mhm. Tak. No.
I w momencie, kiedy ty masz kryzys, to one potrafią cię tak jakby pokazać, gdzie jest prawda, że to nie jest tak, że jesteś beznadziejna i nic nie umiesz, tylko że może jesteś w takim punkcie, gdzie teraz akurat tego nie widzisz, ale to wszystko jest w tobie.
Mhm. Mhm.
Ja pamiętam, jak byłam kiedyś w pracy, właśnie siedziałam w TVN-ie i przyszedł do mnie kolega, który no jest super reżyserem, bardzo teraz też nagradzanym i robi świetne filmy, seriale.
Mhm.
I on przyszedł kiedyś do mnie i mówi: Irmina, w tobie jest wszystko, żeby być świetną reżyserką.
Mhm.
Po prostu jesteś kreatywna, jesteś pracowita, ludzie ci ufają, masz dobre serce, jesteś emocjonalna, w sensie, że wiesz, że potrafię zauważyć emocje, że potrafię je wydobyć i tam zaczął wymieniać parę różnych tam rzeczy jeszcze innych.
Mhm. Tak. To widać, jak Irminka potrafi emocje wydobyć zawsze.
<laughs> I to było dla mnie coś niesamowitego, bo ja nie patrzyłam na siebie w ten sposób.
<laughs> Tak. Mhm.
Ja po prostu byłam w szoku, bo ja nie widziałam tego wszystkiego, co on zobaczył we mnie. I uświadomiłam sobie wtedy, że skoro ja serio nie widzę czegoś w sobie, to przecież to nie jest problem tylko mój.
Mhm.
Tylko jest kupę ludzi, którzy też tego nie widzą w sobie, co w nich Bóg złożył.
Mhm.
I dlatego to jest dla nas takie teraz bardzo ważne, żeby po prostu wspierać ludzi, żeby pokazywać im, co w nich siedzi, żeby mówić o tym otwarcie, jakim są bogactwem i co w sobie mają i żeby tak dopingować ich i wspierać, żeby chociaż zrobili ten taki krok i spróbowali coś z tym zrobić, nie?
Tak. Mhm. Tak. Ale myślę, że dla ciebie było to też ważne dlatego, że to on przyszedł i ci to powiedział, nie?
Że to była osoba, której ufałam, która była dla mnie autorytetem.
Że to była osoba, która była autorytetem, której ufałaś, której gdzieś tam dużo dano, no bo on też był bardzo utalentowany.
Tak.
I właśnie to jest też piękne, że on potrafił W tym no, Irminka mogła być jego konkurencją, znaczy była powiedzmy tam trochę w pracy, tak jakby, no bo mieli te same stanowiska i można patrzeć, no tak, i można było patrzeć po prostu na to, że no w żaden sposób mu się nie opłaca chwalić Irminkę, bo to może zagrozić, no, czy wiadomo, no, jego pozycji, nie?
Tak, że mógł, totalnie, masz rację. Nie opłacało mu się zupełnie. Tak, tak, tak.
Więc ja myślę, że tu też jest ważne, nie? Właśnie tak chciałem nawiązać, wczoraj oglądaliśmy tam Tomka Samołyka i on właśnie mówił o Tomaszu z Akwinu i właśnie mówił o, nie pamiętam jak to się nazywało, ale chodziło o to, że jeśli komuś dużo dano, to ta osoba też powinna dużo z siebie dawać, nie?
Mm. Tak, pozdrawiamy Tomek, jeśli to oglądasz. Mhm.
I społeczeństwu, ludziom, nie?
Społeczeństwu, ludziom.
I jak sobie tak myślę, na tym polega tak, to właśnie była sprawiedliwość jakaś tam, napiszemy może, albo damy znać, rozwiniemy to, nie?
Że na tym polega Boża Sprawiedliwość. Obejrzyjcie odcinek Tomka.
Albo obejrzyjcie odcinek Tomka, nie? I myślę, że to właśnie też pokazuje, nie? Że jak już jesteś na jakimś miejscu, nie? No powiedzmy tak jak my, tak?
Mhm.
Gdzieś doszliśmy do jakiegoś punktu w swoim życiu, osiągnęliśmy pewne rzeczy i tak dalej, nie? Zrobiliśmy, powiedzmy, chwała mu, robimy kanał na YouTubie, nie? I zostaliśmy w pewien sposób gdzieś tam wyposażeni, obdarowani. To by było nie według Bożej sprawiedliwości, jeśli byśmy to dla siebie zatrzymywali i nie pomagali się rozwijać innym ludziom, nie?
Mhm.
Dlatego jest tam mocno to właśnie na sercu, nie?
Mm.
Bo wierzymy, że to jest taka Boża sprawiedliwość, nie? Że teraz będziemy mówić ludziom, ej, robicie super rzecz, robicie super wydarzenie, robicie super to i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mm. Tak.
No bo gdzieś ludzie mogą tak na nas patrzeć, nie? I my możemy ich dzięki temu wspierać, nie?
W sumie dlatego zapomniałam, nie planowaliśmy tego powiedzieć, ale dlatego w sumie też robimy warsztaty, nie? W szkole jest więcej, więc jeżeli macie ochotę, też możecie się zapisać i link wrzucimy pod spodem pewnie też do zapisów.
Tak, dokładnie, no. Tak.
No,
I to jest właśnie to, co zrobił właśnie Łukasz, nie? Tak naprawdę w pracy, nie?
tak,
On miał dużo i nie zatrzymał to gdzieś dla siebie, tylko stwierdził, że przez to, że on dużo ma, chce dać tobie, nie?
tak.
I on dał tobie tą pewność po prostu, nie?
Ja w ogóle zawsze, tak. Tak, ja w ogóle zawsze Łukasza też szanowałam za to, że on totalnie tak szedł zupełnie innymi ścieżkami, nie?
Mhm.
Że właśnie ryzykował, że próbował, że był w tym odważny, że świat może mógł mu mówić masę rzeczy, ale on i tak wybierał swoją drogę.
Tak. Mhm.
I to jest też coś, co mnie nauczył bardzo mocno coaching, bo tak naprawdę coaching jest też, bo chyba już w końcu nie wytłumaczyłam tego, tak naprawdę jest wspieraniem osób, żeby
Mhm. Mhm.
mogły osiągnąć cel, który jest ich celem, nie który jest celem kogoś innego, bo to jest super ważne, żeby tak naprawdę odnaleźć swój cel i swoje pragnienia w sercu.
Tak. Mhm.
I tak naprawdę coaching jest wspieraniem osób w tej drodze, w tym procesie i to nie w jakiś włożenie kogoś w jakiś schemat, że ty musisz tak, ty musisz tak, albo powinieneś tak i tak, tylko każdy z nas jest tak bardzo wyjątkowy, tak bardzo inny i chodzi o to, żeby znaleźć taki, żeby taki unikatowy sposób znaleźć na to, nie?
Mhm. Mhm. Że ta osoba sama ma dojść do tego trochę, nie? Mhm.
I jest to też praca z emocjami, praca z wartościami. I no dla mnie to było w ogóle takie niesamowite odkrycie, kiedy podczas zajęć uświadomiłam sobie, że człowiek jest najbardziej szczęśliwy.
Mhm.
I moim zdaniem to jest taka filozofia Pana Boga, że to wszystko jest serio zakorzenione i w Bogu, i w Biblii, że dla mnie takich duchowych przełomów, tak, mówię, wow, że to się tak jest kompatybilne.
Mhm. Dużo miałaś takich momentów, że zauważyłaś na tych studiach, że
Przepraszam. <laughs> Zauważyłam co?
na tych studiach właśnie takiego ewangelicznego przesłania po prostu, nie?
Tak, ja je tam znalazłam, <laughs> że najbardziej szczęśliwi w życiu jesteśmy wtedy, kiedy idziemy za swoimi wartościami.
Mm. Tak. Mhm. Mhm.
I dla mnie to w ogóle była nagle taka droga, żeby uświadomić sobie, co jest dla mnie najważniejsze, co jest dla mnie wartością i gdzie się czuję tak jakby jeszcze nie w pełni spełniona, niepełna, bo gdzie nie idę za tymi swoimi wartościami, no właśnie, czego się boję, czego się lękam, co mnie w ogóle zatrzymuje.
Mhm.
Na przykład dla mnie otworzenie tego kanału, no to jest taki owoc moich studiów, tak, bo zobaczyłam bardzo wiele przestrzeni, gdzie na przykład, nie wiem, nie wchodziłam w coś albo nad czymś się zatrzymywałam, bo a to nie miałam lęku, a to myślałam, nie miałam odwagi, miałam lęk, a to myślałam o czymś innym, albo się gdzieś indziej zagubiłam, albo kładłam nacisk na coś innego.
Mhm. Studiów. Okej. <laughs>
Zobaczyłam, że naprawdę chodzi mi zupełnie o coś innego, bo mam wrażenie, że to jest bardzo częsty problem, że nam się wydaje, że chcemy coś, a tak naprawdę chcemy zupełnie coś innego.
Mhm. Tak.
Tylko mamy jakieś tam przekonania powkładane, które często wychodzą gdzieś tam z zewnątrz. Ale się po prostu poleciała, bo to jest dla mnie tak niesamowicie ważne, <laughs> że chyba
I widzicie, jaki w niej ogień jest po prostu.
dlatego straciłam chyba mój punkt startu i kierunek, w którym zmierzałam, mówiąc gdzieś tam to wszystko.
Wątek.
Ale to chyba jest właśnie to, co chcieliśmy powiedzieć, nie?
Mm. Tak.
Że niesamowicie dla nas ważne i kluczowe jest to, żeby podejmować takie próby i też znaleźć w sobie taką odwagę, albo może właśnie odważyć się
Mhm. Tak.
Podjąć ryzyko pójścia za tym, do czego Bóg nas powołuje.
Mhm. Tak.
Podjąć takie ryzyko wykorzystywania talentów, które On nas złożył, nie?
Mm.
Podjąć takie ryzyko, no.
I my gdzieś tak. I my gdzieś chcemy po prostu wspierać i też czasami po prostu nawet dawać ludziom tam odwagę, nie? Bo to często gdzieś osoba z zewnątrz jest w stanie naprawdę bardzo mocno, mocno pomóc, nie? Podjąć jakąś taką decyzję, nie?
Tak. I zachęcamy też do tego Was.
Tak.
Może właśnie dzisiaj, może jutro, może w tym tygodniu. Na pewno są osoby, których cenicie, których podziwiacie, które mają w sobie niesamowity potencjał, dary, talenty, a może nigdy im o tym nie powiedzieliście.
Mhm.
A może właśnie ktoś potrzebuje tego waszego gestu, żeby pójść dalej.
Mm.
Może potrzebuje takiego wsparcia, może ktoś potrzebuje, żeby zauważyć, ej, masz w sobie to i to, czemu tego nie widzisz?
Mm.
Bo naprawdę to może tak strasznie dużo zmienić, bo ja tak pamiętam tą rozmowę Łukasza, w ogóle pamiętam bardzo wiele momentów w swoim życiu, kiedy ktoś serio dodał mi, ktoś mi zaufał, ktoś we mnie uwierzył, że bez tego po prostu nie byłabym w tym miejscu, nie?
Mhm. Tak, więc dodawajcie, tak.
Ktoś we mnie uwierzył i ja uwierzyłam tym słowom, nie?
Dodawajcie sobie odwagi i nie bójcie się też tego, że nie wiem, ktoś was z czegoś wygryzie, no bo to trochę nie o to chodzi, nie? Nie jesteśmy tutaj dla siebie konkurencją, jesteśmy po to, żeby siebie wspierać, wspierać swój rozwój, dawać sobie odwagę do czynienia po prostu rzeczy, nie?
Czynienia rzeczy, czynienia uczniów.
Czynienia uczniów, tak, bo to jest ważne.
<laughs> Ej, dobra.
Jeszcze raz zachęcamy Was do przeczytania książki o talentach, jeśli chcecie rozwijać swoje talenty. Wydawnictwo RTCK, link damy w opisie na pewno, a jeśli chcecie coś więcej się dowiedzieć o coachingu, mentoringu, no to Irminka pewnie służy Wam pomocą.
Tak, podlinkujemy, żebyście... Tak, może gdzieś na dole zostawię kontakt do siebie, albo możecie łapać mnie też na Instagramie i jakbyście chcieli się umówić też na sesję, to oczywiście zapraszam. Można się też wypytać dokładnie, o co chodzi, jak tam, więc
Dzięki wielkie. Więc wspierajmy się wzajemnie, możecie się wspierać w komentarzach. W ogóle dziękujemy za
no
wasze komentarze ponownie, bo jesteście super, że piszecie takie super rzeczy.
takie tyle świadectw.
Bardzo nam się, tak, tyle świadectw i bardzo nam się podobał tutaj, bo my mówimy, że to jest podcast bez nazwy, a ktoś napisał, że dla niego to jest nazwa tego podcastu Rozkminy ze śliwkami. Więc zachęcamy wam, jeśli macie jakieś inne propozycje nazw tego podcastu, też możecie wpisywać.
Tak, wpisujcie. <laughs> Jestem ciekawa.
Nie obiecujemy, że <laughs> którąś weźmiemy pod uwagę, ale jesteśmy...
Znaczy weźmiemy pod uwagę wszystkie, zobaczymy, czy którąś wybierzemy.
Weźmiemy pod uwagę, ale nic nie obiecujemy. Zobaczymy po prostu, tak? Więc wpisujcie, na pewno będziemy się super bawić, czytając te komentarze.
No, to było takie słodkie.
Więc dzięki, że jesteście z nami i dzięki też, jak się spotykamy, że mówicie, że słuchacie nas i w ogóle jest to dla nas bardzo miłe, chociaż trochę krępujące.
Tak, jak podchodzicie, fajnie.
<laughs> Ale bardzo miłe, ale dodaje nam to właśnie też odwagi, o której mówiliśmy.
Czasami. Dokładnie.
No, więc dzięki.
Dziękujemy.
Pa.
Pa!